Dzień dobry, nazywam się Anna Zielińska, jestem wolontariuszem w schronisku warszawskim i chciałam przedstawić panią Jolantę Łapińską, lekarza weterynarii i zoopsychologa. Chciałabym panią prosić, żeby pani nam w dwóch zdaniach opowiedziała, czym się pani zajmuje.
Zajmuję się terapią zaburzeń zachowania psów i kotów, czyli wszelkie nietypowe zachowania albo zachowania typowe, takie, które przeszkadzają właścicielom, jak na przykład załatwianie się kota poza kuwetą, no to wtedy jadę na wizytę, przeprowadzam całą terapię, no i naprawiam całą sytuację. Jeśli chodzi o psy, no to główny taki problem, z którym zgłaszają się do mnie właściciele, to jest agresja, dlatego że wyjście z takim agresywnym psem na spacer jest problematyczne, jest <clears throat> presja społeczna, no i to zachęca właścicieli do zasięgnięcia porady.
Informacji. Mhm. Dobrze, to my głównie będziemy się zajmować dzisiaj psami i nie ukrywam, że psami mieszkającymi na wsiach, psami, które mają tam spełnić rolę stróża całego obejścia, ale fajnie by było, żeby ten pies był naszym towarzyszem również. Może zacznijmy od takiej krótkiej historii, w ogóle od cech, które zostały wyodrębnione w tych zwierzętach, które tak w zasadzie świetnie jakby pomagają nam współpracować z tym psem.
Psy, myślę, że są jednym z największych sukcesów ewolucyjnych. One wywodzą się od wilków, ale jeżeli miarą sukcesu jest liczebność danego gatunku, no to psy zdecydowanie bardziej przewyższają wilki. I myślę, że za ten ich sukces odpowiedzialna jest ogromna elastyczność i umiejętność przystosowania się do warunków, w których żyją. Tak jak powiedziałam, psy wywodzą się od wilków, ale ta droga ewolucyjna rozdzieliła się pomiędzy wilkami a psami wiele tysięcy lat temu. Psy mają wiele cech wilków, natomiast to, co sprawia, że są one atrakcyjne dla ludzi, to to, że zachowały wiele cech szczenięcych. Z racji tego, że ludzie się nimi opiekują, nie muszą one zachowywać się cały czas tak jak dorosłe osobniki. Dlatego dużo więcej się bawią niż wilki, są dużo bardziej społeczne w stosunku do ludzi. No i co jest charakterystyczne? To, że psy jako jeden gatunek na świecie potrafił dostosować załatwianie swoich potrzeb fizjologicznych do człowieka. Żaden inny gatunek tego nie potrafi. Żaden inne zwierzę nie jest w stanie czekać ileś godzin w domu na właściciela, aż przyjdzie i wyprowadzi go na spacer po to, żeby on mógł się załatwić. Tak? Nie jesteśmy w stanie nauczyć ani małpy, ani kota, ani żadnego innego zwierzęcia tego właśnie. Inną też charakterystyczną cechą psów jest to, że one wolą kontakty społeczne z ludźmi niż z innymi psami. To, że wychodzą na spacery, bawią się z innymi psami, przebywają z innymi psami, a potem podbiegają do właściciela i z nim wracają do domu. To też jest charakterystyczne dla psów. Każdy inny gatunek woli przebywać w swoim towarzystwie, w towarzystwie na przykład konie w towarzystwie koni, krowy w towarzystwie krów, natomiast psy wolą kontakt z człowiekiem.
Czyli rozumiem, że to jest dla nich bardzo ważne, ale o tym będziemy jeszcze trochę później troszeczkę rozmawiać. Chciałabym się dowiedzieć, tak, po pierwsze, czy pies ma świadomość, czy jak w ogóle pies postrzega świat, czy ma uczucia, jest zdolny odczuwać, nie wiem, radość, smutek. I czy pies ma pamięć? I jeżeli tak, to jaką, tak? Bo często się mówi, że pies nie pamięta jakichś tam wydarzeń sprzed jakiegoś czasu, tak?
Przez szereg lat były całe dyskusje na temat świadomości u psów, inteligencji, pamięci, emocji. Przeprowadzonych zostało bardzo dużo badań i wszelkie te badania potwierdzają, że zarówno psy są inteligentne, mają uczucia, mają pamięć. I zdziwiliby się Państwo, bo te struktury mózgu, które odpowiadają właśnie za uczucia, za pamięć, są identyczne u psów, jak i u ludzi. Inteligencję psów, no były robione różne pomiary, różne doświadczenia, które właśnie ilustrują inteligencję psów. Jedno z takich doświadczeń polega na tym, że pies był w pomieszczeniu i eksperymentator, były dwa pojemniki, wkładał do pojemnika jednego jakiś tam smakołyk, tak? Po czym pies siedział, on wskazywał na ten smakołyk, pies został puszczany i podbiegał do tego smakołyka. Także pies się nauczył, że jeżeli eksperymentator pokazuje na dany pojemnik, to tam jest smakołyk, tak? I w dalszym etapie tego doświadczenia zrobiono tak, że eksperymentator włożył smakołyk do pojemnika, po czym wyszedł, a pies został w pomieszczeniu. Przyszedł drugi człowiek i przełożył ten smakołyk do drugiego pojemnika, po czym wyszedł. Wrócił ten pierwszy eksperymentator i wskazał na pojemnik, gdzie był smakołyk. Pies to wszystko widział, tak? Natomiast pies podbiegł do drugiego pojemnika, co świadczy o tym, że psy są empatyczne, że one wiedzą, co czuje i co widzi druga strona, tak? Co Potrafią dopiero czteroletnie dzieci, tak? U dzieci to się przeprowadza takie doświadczenie, że się robi, jest jedna góra, duża, mniejsza, na przykład papierowa, jeszcze mniejsza i słoneczko. I dziecko siedzi od strony słoneczka, także widzi słoneczko i trzy góry, tak? A z drugiej strony siedzi jakiś tam człowiek i pyta się dziecka, co ja widzę. I dopiero czteroletnie dziecko jest w stanie powiedzieć, że ten człowiek widzi jedną górę, a nie słoneczko i ileś tam gór, tak?
Mhm.
Oczywiście dzieci nie potrafią liczyć, ale pokazuje to, że do 4 lat dzieci nie są w stanie sobie wyobrazić, co widzi druga osoba, natomiast psy są w stanie. Tak? To pokazuje właśnie, że psy posiadają empatię. Odczuwają też emocje. Za emocje odpowiedzialna jest taka struktura w mózgu, która nazywa się układ limbiczny i ona jest identycznie zbudowana u ludzi i u psów. U innych ssaków wysoko organizowanych też, ale dzisiaj akurat zajmujemy się psami. Co to znaczy? To znaczy, że psy tak samo odczuwają smutek, tak samo odczuwają radość, tak samo odczuwają lęk. Co więcej, jeżeli są jakieś zaburzenia zachowania u psów, na przykład nadmierny lęk, to leczy je się takimi samymi lekami jak u ludzi. To działa w ten sam sposób.
Mhm.
Tak? Dlatego bardzo ważne jest, zresztą myślę, że każdy, kto ma psa, widzi, że on się cieszy, że jak zostaje sam w domu, jak właściciel wychodzi, jest smutny. Psy, ja dosyć dużo filmuję interakcji między psami, psy sobie wzajemnie pomagają. Jeżeli jest jakaś interakcja między dwoma psami, jeden z nich zbyt gwałtownie się bawi albo robi się zbyt brutalny, to pies przechodzący obok wkracza pomiędzy nie i pomaga temu słabszemu. Co też wskazuje na to, że są to zwierzęta, które cechują się dużą empatią.
Mhm.
Jeżeli na przykład właściciel jest chory czy smutny, tak, to pies stara się go pocieszyć. Czyli to też świadczy o tym, że on rozumie odczucia swojego właściciela. Bardzo często jest tak, że jeżeli jestem na wizycie u psa agresywnego w stosunku do psów, to po wizycie wychodzę z tym psem i właścicielem na spacer. I wygląda to tak, że właściciel idzie z psem na smyczy, a ja idę obok. I zwykle jest tak, że jak my wychodzimy, to nie ma żadnych psów. Tak jak na co dzień są ich całe masy, my wychodzimy, nie ma żadnego. No i chodzimy i szukamy tych psów i szukamy, tak? I ten właściciel tak bardzo się niecierpliwi, bo chce spotkać tego psa i chce mi pokazać, jak skandalicznie się ten jego pies zachowuje, tak? I Tak jest pozytywnie nastawiony. No gdzie te psy, tak? No i wreszcie jest jakiś pies. Podchodzimy do tego psa, a ten pies, z którym jesteśmy na spacerze, w ogóle nie wykazuje żadnej agresji. I na czym to polega? Polega to na tym, że jeżeli właściciel jest pozytywnie nastawiony, on chce spotkać psa, to pies to czuje i mówi: o, pan jest spokojny, to znaczy nic złego się nie dzieje, tak? Natomiast jeżeli właściciel idzie sam, to on jest przestraszony i stara się unikać tych psów. Idzie taki cały spięty i pies to czuje i też jest spięty, tak? To się udziela psu. Także zwykle jest tak, że jeżeli jakiekolwiek jest zaburzenie zachowania, to ono zawsze wynika i z psa, i z właściciela.
Właściciela. Tak, ja często mam wrażenie, że idąc z psem, to gdzieś ta smycz jest takim kablem, który łącznikiem, który przewodzi emocje.
Łącznikiem, tak, tak, tak.
Dobrze, to dużo jakby nam wyjaśniło.
W kwestii jeszcze pamięci, bo pytała Pani o pamięć.
Mhm. Mhm.
Każdy ssak wysoko organizowany posiada tak samo działającą pamięć. Pamięć dzieli się na tak zwaną prospektywną i retrospektywną. Pamięć retrospektywna to jest taka, że pamiętamy to, co się wydarzyło kiedyś tam, tak? Natomiast pamięć prospektywna polega na tym, że pamiętamy, co mamy zrobić. No i przez długi czas sądzono, że psy mają tą pamięć retrospektywną, czyli pamiętają wydarzenia z przeszłości, natomiast nie pamiętają tego, co mają zrobić. I badania pokazują, że nie jest tak. Zwierzęta ogólnie drapieżne nigdy nie zaczynają polowania wtedy, gdy są głodne. One zawsze polują wcześniej, żeby już upolować coś, zanim będą głodne, tak? Czyli one pamiętają, co mają zrobić, tak? I jeśli chodzi właśnie o tą pamięć retrospektywną, prospektywną, zostało udowodnione, że to działa tak samo u psów, jak i u ludzi. Co więcej, jak działa pamięć? Pamięć dzieli się na krótkotrwałą i długotrwałą. I pamięć krótkotrwała u wszystkich ludzi, ssaków wysoko organizowanych jest od 5 do 7 miejsc pamięci krótkotrwałej. Czyli może się zdarzyć, że człowiek jakiś będzie miał 5 miejsc, a jego pies będzie miał 7 miejsc. Tak? Dlatego, że jest to cecha osobnicza. Od 5 do 7. Bez względu na gatunek. I informacja wpływa do pamięci krótkotrwałej i zajmuje jedno z tych miejsc. I ona w pamięci krótkotrwałej jest krótki czas, do 3 sekund. I jeżeli zostanie wzmocniona, to wtedy przechodzi do pamięci długotrwałej.
Mhm.
Jeżeli zostanie wzmocniona kilka razy, to jest większa szansa, że w tej pamięci długotrwałej pozostanie bardziej trwale, tak? Natomiast bardzo ważne jest właśnie dostosowanie systemu szkolenia.
Do tej wiedzy. To znaczy, że pies kojarzy karę, nagrodę z czynem w momencie tego czynu lub do 3 sekund po. Czyli mamy czas, żeby nagrodzić, pochwalić psa za coś, co dobrze zrobił w momencie tego czynu lub do 3 sekund po. Jeżeli na przykład wołamy psa i on do nas nie przyjdzie od razu, tylko przyjdzie za 5 minut i my go za to ukarzemy, to za to, że nie przyszedł wcześniej, tak?
Mhm.
To pies nie rozumie, że został ukarany za to, że on nie przyszedł wcześniej, tylko on rozumie, że został ukarany, bo przyszedł do właściciela, tak? Bo on kojarzy tą karę z tym, że podszedł do właściciela, tak? I bardzo to utrudnia życie i naukę psom. Ja bardzo często widzę w parkach takie sytuacje, że właściciel woła psa, a ten pies zamiast podejść do właściciela, to zaczyna iść i posikiwać pod jednym krzaczkiem, pod drugim, pod trzecim. To znaczy, że nastąpiła taka sytuacja w życiu tego psa i on teraz nie wie, czy ma podejść i wszystko będzie dobrze, czy ma nie podchodzić, bo będzie ukarany. I to jest taka czynność zastępcza. On usiłuje odwlec moment podjęcia decyzji, bo nie wie, co ma robić. Tak? Jeżeli chcemy utrwalić jakieś zachowanie psa, powiedzmy trudne, to powinno być około 1000 powtórzeń, żeby to był nawyk, tak?
Mhm.
Jeżeli na przykład ćwiczymy siad, to powinno to zostać tyle razy powtórzone, żeby zadziałało w ten sposób, że jak powiemy siad, to pies odruchowo siada.
Mhm.
I poprzez te powtórzenia, poprzez nagradzanie właśnie przed upływem 3 sekund, utrwalamy dane zachowanie. Natomiast pies pamięta wszystkie złe wydarzenia, co go spotkały. Jeżeli coś go spotkało złego ze strony jakiejś tam osoby, to on to wszystko pamięta. Co więcej, sytuacje, które zagrażają życiu, one nie idą normalnymi szlakami takimi pamięciowymi, tylko idą taką szybką ścieżką.
Mhm.
Co to znaczy? Tak samo to działa u ludzi, jak i u psów. Jeżeli dziecko dotknie gorący garnek, czy włoży rękę do ognia, to ono to wystarczy, że zrobi raz i ono to zapamięta. Ono nie musi wkładać tej ręki do ognia 1000 razy, żeby zapamiętać. Tak? Dlatego, że takie informacje zagrażające życiu idą zupełnie inną ścieżką i wystarczy, że coś się zdarzy takiego raz i pies już to pamięta, tak samo człowiek. Tak? Dlatego zdarzenia takie, które powodują lęk u psa, one są zapamiętywane bardzo szybko i trwale. Często mam takie zdarzenia, że powiedzmy starszy pies, który ma już problem z chodzeniem, poślizgnął się na schodach.
I tylko jeden raz i na przykład upadł, tak? I on potem boi się wchodzić czy schodzić po schodach. Jest cały, cały potem problem z tym, żeby go namówić do tego, żeby on po tych schodach wszedł.
Mhm.
Dlatego, że wystarczy jedno takie niemiłe zdarzenie, żeby pies to zapamiętał trwale.
Rozumiem, ale czy tego typu sytuacje są jakby później do odwrócenia?
Są do odwrócenia, są, ale wymagają troszkę nakładu pracy i ćwiczeń i cierpliwości przede wszystkim ze strony właścicieli.
Dobrze, czyli tak jeszcze podsumujmy, jeżeli pies na przykład do nas nie wraca tak w ciągu tam najbliższych paru chwil na jedno zawołanie, to wtedy najlepiej po prostu co? Odwrócić się i nie zwracać uwagi, tak, na psa.
To wszystko zależy od kontekstu, dlatego że im większą wiedzę mają właściciele psów na temat psów, tym prostsze jest i ich życie, i życie psów.
Mhm.
Trzeba na przykład wiedzieć, że jeżeli pies węszy, stoi i węszy coś intensywnie, to on nie słyszy.
Mhm.
Dlatego jeżeli mamy taką sytuację, że pies stoi sobie coś tam węszy, to nie należy go w tym czasie wołać, tak? Dlatego, że on nie przyjdzie. Trzeba poczekać, aż skończy węszyć albo klasnąć, wydać jakiś głośny dźwięk, żeby zwrócić jego uwagę i wtedy go zawołać, tak?
Mhm.
Tak samo na przykład zabawa z innym psem ma zawsze przebieg falowy. Ona wygląda tak, że psy się bawią, ekscytują intensywnie, po czym na chwilę zwalniają i znowu zaczyna się taka bardziej intensywna zabawa. I nigdy nie należy psa wołać w czasie, gdy ta zabawa jest bardzo intensywna, tak? Tylko zawsze jak na chwilę się psy zatrzymają albo jeden się położy, w tym momencie wołam i wtedy pies do nas przyjdzie, tak? Jeżeli jest coś tak absorbującego, że wiemy, że pies nie przyjdzie, tak? To nie należy go wołać, dlatego że uczymy psa nieposłuszeństwa, tak?
Mhm. Nieposłuszeństwo.
Tak trzeba wszystko robić, żeby umożliwić psu bycie grzecznym, tak?
Mhm.
I jeżeli pies, też sposób, w jaki ludzie wołają psy. Psy komunikują się mową ciała. Też poznanie mowy ciała bardzo ułatwia życie. Jakie ludzie robią błędy? Największym błędem człowieka jest to, że stoi na wprost psa i woła w ten sposób. Tak? Chodź. I to jest duża niespójność, dlatego że on słowem mówi chodź, a ciałem mówi nie przychodź.
Mhm. Mhm.
Nie należy wołać w ten sposób psa, że się pochylamy, wyciągamy rękę, dlatego że są to gesty grożące. Najlepiej jest zawołać psa stojąc bokiem, powiedzieć chodź i zacząć iść. I wtedy ten pies pójdzie za nami. Tak? Natomiast wszelkie pochylanie się, wyciąganie ręki od góry, próba pogłaskania psa tu po głowie, to są gesty grożące. Jak na przykład Państwo z własnym psem zrobicie takie doświadczenie, że wyciągniecie rękę, będziecie chcieli pogłaskać od góry między uszami. Chodź.
To pies od razu kładzie te uszy i się kuli, tak? Psa się powinno głaskać zawsze tu od dołu. I to nie jest gest grożący, wtedy pies to rozumie, że nie jest zagrożenie i czuje się komfortowo, tak? Jak się wyciągnie tak rękę, od razu się kuli. Natomiast od dołu widać, że on się domaga, że mu to sprawia przyjemność, tak?
Sprawia przyjemność. Czyli jakby to reasumując, nagradzamy pozytywne, to znaczy dobre zachowanie psa, jakieś negatywne zachowanie jakby ignorujemy, tak? Czyli nie zwracamy na to.
Najlepiej jest w ten sposób robić, ponieważ najłatwiej jest zilustrować taką sytuację jakimś przykładem, to powiem taki przykład. Jeżeli przychodzimy do domu i pies skacze na nas, nie chcemy, żeby ten pies skakał, tak? Pies skacze dlatego, że chce zwrócić na siebie uwagę, tak? W ten sposób się wita. I odpychając psa, mówiąc nie skacz, odejdź, nie wolno, tak? Zwracamy na psa uwagę, czyli on dostaje to, co chce. Natomiast najlepszą metodą oduczenia psa skakania jest po powrocie do domu stanąć przodem do ściany, najlepiej w kącie tak w przedpokoju i stać tak długo, aż pies będzie skakał. I pies nie będzie skakał cały dzień, on poskacze, poskacze, w pewnym momencie stanie i tak spojrzy, tak? I w momencie, kiedy spojrzy, musimy zacząć się z tym psem witać, tak? Mamy na to 3 sekundy, zgodnie z tą teorią pamięci, tak? Więc w ciągu 3 sekund od momentu, kiedy pies przestanie skakać, musimy się z nim przywitać. Jeżeli to sprawi, że pies zacznie znowu skakać, to znowu stajemy przodem do ściany. I wtedy on sam musi wymyśleć, że skakanie nic mu nie daje, tak? Nikt nie zwraca na niego uwagi. Natomiast wszyscy się z nim witają, jak grzecznie stoi, tak? I już nie będzie skakał, tylko będzie grzecznie stał.
Rozumiem.